Cześć wszystkim, witam w drugim odcinku naszej serii o Polo GTI. Dzisiaj pokażę Wam nieco mniejsze mody, które wykonamy na naszym samochodzie. Będzie to doświetlanie zakrętów, światła przeciwmgłowe, bo niestety, ale seryjnie są po prostu zwykłe żarówki, a także mała niespodzianka, ale o tym przekonacie się w drugiej połowie odcinka. Jak widzicie, to nie pasuje do tego, a tak wychodzi auto fabrycznie. Ostatnio zakupiłem taki zestaw, polecono mi go w sumie to na Instagramie od jednego z użytkowników Polówki GTI. Miałem już jeden zestaw firmy na O, o bardzo dwuznacznej nazwie, za 300 zł, ale niestety ten zestaw w ogóle nie działał w tym samochodzie. Ten zestaw kosztował mnie 120 zł, zobaczymy, czy się sprawdzi. Słuchajcie, to jest bardzo prosta sprawa. Tutaj przed kołem jest tak zwana rewizja, którą odkręcamy. Sięgamy po żarówkę. Najpierw trzeba wypiąć fabryczną wtyczkę, później żarówkę w lewo wykręcamy, o, i mamy seryjną żarówkę. No dobra, wkładamy teraz nowe żarówki H11 6500 K. Zobaczymy, co tutaj instrukcja. Mamy dwie żaróweczki, wyciągamy, przetwornica w środku, kabelek. Kabelek spinamy tutaj z serią. Możemy sobie tutaj wyciągnąć, o, wpiąć go ładnie. No i teraz, tak jak wykręciliśmy poprzednią żarówkę, tak i wkręcamy tą. Trzeba znaleźć odpowiednie miejsce w reflektorze i zgodnie z ruchem wskazówek zegara wkręcamy. I gotowe. I wykonujemy ostatnią czynność. Klapka rewizyjna. Również zgodnie z ruchem wskazówek zegara. Zamykamy i gotowe. Czynność powtarzamy po drugiej stronie. LEDy zamontowane, widzieliście mniej więcej, jak to zrobić, prosta sprawa. My wiemy, jaki jest efekt końcowy, ale wy jeszcze chwilę na niego poczekacie. Tymczasem zobaczcie, co jeszcze kupiliśmy do naszego Polo GTI. Kolejnym produktem, który wybraliśmy do naszego Polo GTI, są łopatki do kierownicy vwracingline. Wybraliśmy ten produkt ze względu na to, że jest on wymienny z seryjnymi łopatkami. Nie jest to łopatka naklejana na fabryczną, a całkowicie wymienny produkt. Zaraz zobaczycie, jak to wymienić i jak wyglądają po montażu. Pierwszym etapem modyfikacji łopatek jest obrócenie kierownicy, tak żebyśmy widzieli dół fabrycznych łopatek.
Tutaj są dwa bolce, jeden po jednej stronie, drugi po drugiej stronie, które należy wyciągnąć, żeby zwolnić te fabryczne łopatki. Przy pierwszym demontażu to nie jest łatwe, ponieważ te bolce siedzą bardzo głęboko i trzeba użyć bardzo cienkiego urządzenia, żeby je wyciągnąć, tak, żeby nie uszkodzić kierownicy. My już to sobie przygotowaliśmy wcześniej, natomiast teraz używamy zwykłych cążków i o, delikatnie wyciągamy taki bolec i wtedy łopatka wychodzi. Odkładamy sobie na bok, powtarzamy przy drugim, wyciągamy, odkładamy na bok i łopatka wychodzi. I teraz zabierzemy się za zakładanie łopatek Racing Line. Po demontażu bierzemy nowe łopatki razem z tym oryginalnym tutaj patyczkiem. Montujemy najpierw od strony zewnętrznej, powinno wejść, i później strona zewnętrzna, o, tak żeby łopatka nie odchodziła. Zanim zobaczycie efekt końcowy wspaniałych łopatek VW Racing Line, zobaczcie, jak wyszły lampy, jak świecą teraz i o ile lepiej doświetlają, aniżeli lampy seryjne. Przyznajcie, że teraz w końcu to wygląda dobrze. Mamy LED na górze, LED na dole, tak jak chociażby w Seatach Leon Cupra, czy w każdym Seacie z wyposażeniem full LED. W Volkswagenie niestety nie było tego na wyposażeniu nawet dodatkowym. My to dołożyliśmy. Dodatkowo ten LED na dole zwiększa Wasze bezpieczeństwo w nocy i przy doświetlaniu zakrętów, bo naprawdę bardzo mocno oświetla. Zobaczcie teraz, jak wyglądają łopatki VW Racing Line. Łopatki są w pełni aluminiowe, idealnie wycięte, dopasowane do fabrycznych miejsc montażowych. Pasowały w 100% plug and play. Całe odczucie z jazdy jest także zdecydowanie lepsze, są one wyższe, możecie wyżej łapać zmiany biegów. No, zdecydowanie fajna rzecz. Szkoda oczywiście, że w tych samochodach łopatki są umieszczone w kierownicy, a nie w kolumnie kierowniczej. Wtedy przykładowo na torze zawsze jest łatwiej je zlokalizować. Tutaj niestety nadal musimy podróżować rękoma za kierownicą, ale sam fakt tego, że są troszeczkę większe, no pozwala nam już na jakieś manewry. Dzięki, że z nami dzisiaj byliście, zobaczyliście montaż dwóch dość, myślę, ciekawych rzeczy. Były to małe mody, ale bardzo wpływające na wizualny wygląd auta w środku i z zewnątrz. Ponadto lampy bardzo poprawiają bezpieczeństwo i waszą widoczność w nocy, ponieważ świecą tak samo mocno jak fabryczne LEDy. Jak zawsze subskrybujcie, followujcie, dawajcie łapki w górę i do zobaczenia za tydzień. Od naszego ostatniego filmu.
Mać.
Pokażę ci, jak wyglądasz i wtedy no powiedz siema i okej.
No. No siema, okej.
Dobra, dawaj.
A, coś nam nie weszło.